Pharmacy World. Przegląd newsów farmaceutycznych z Polski i ze świata w pigułce. Z tej strony Wioleta Gołębiewska. Witam Was w poniedziałek 26 września w kolejnej audycji. A oto skrót informacji, o których będę dzisiaj dla Was mówić. Ogólnopolski Dzień Aptekarza. Złoty Krzyż Zasługi oraz Odznaka Honorowa Ministra Zdrowia za zasługi dla ochrony zdrowia przyznane farmaceutom. Czwarta dawka szczepionki przeciwko COVID-19 dla osób w wieku powyżej 12 lat już dostępna. Rozporządzenie Ministra Zdrowia dotyczące kursów kwalifikacyjnych dla farmaceutów. Dzisiaj przypada Ogólnopolski Dzień Aptekarza. Chciałabym złożyć w tym dniu najserdeczniejsze życzenia wszystkim kolegom i koleżankom po fachu. Jest to bardzo ważny dzień dla naszej społeczności, który uświetnia rolę farmaceuty w polskim systemie ochrony zdrowia. Życzę Wam, abyście odczuwali spełnienie i satysfakcję z wykonywanej pracy zarówno w tym dniu, jak i przez cały rok. W piątek 23 września minister zdrowia Adam Niedzielski wręczył odznaczenia za wkład w działalność na rzecz samorządu zawodowego i zasługi w ochronie zdrowia. Odznaczeniami tymi są Złoty Krzyż Zasługi przyznany przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oraz Odznaka Honorowa Ministra Zdrowia za zasługi dla ochrony zdrowia przyznana przez ministra zdrowia na wniosek Naczelnej Rady Aptekarskiej. Wszystkim uhonorowanym magistrom farmacji serdecznie gratuluję. Lista nazwisk farmaceutów, którym zostały wręczone odznaczenia, dostępna jest na stronie Naczelnej Izby Aptekarskiej. Minister zdrowia Adam Niedzielski poinformował, że od 16 września drugą dawką przypominającą przeciw COVID-19 będą mogły zaszczepić się wszystkie osoby w wieku powyżej 12 lat, które pierwszą dawkę przypominającą przyjęły przynajmniej 3 miesiące wcześniej. Szczepienie drugą dawką przypominającą będzie wykonywane preparatami przeciw wariantom Omikron. Pierwszeństwo w szczepieniu drugą dawką przypominającą mają osoby z grup ryzyka w wieku powyżej 60 lat, z chorobami przewlekłymi, z zaburzeniami odporności, personel medyczny, który ma kontakt z chorymi lub materiałem zakaźnym oraz mieszkańcy i pracownicy placówek opieki długoterminowej. Po więcej informacji zapraszam na stronę Ministerstwa Zdrowia.
W Dzienniku Ustaw RP opublikowano rozporządzenie Ministra Zdrowia dotyczące kursów kwalifikacyjnych dla farmaceutów. W rozporządzeniu tym możemy zapoznać się z zakresem problematyki kursów kwalifikacyjnych, sposobem i trybem przeprowadzania postępowania kwalifikacyjnego na kurs kwalifikacyjny, sposobem i trybem odbywania i zaliczania kursu kwalifikacyjnego oraz wzorem zaświadczenia potwierdzającego odbycie kursu kwalifikacyjnego. Treść rozporządzenia znajdziecie na stronie Naczelnej Izby Aptekarskiej. To już koniec na dziś. Dziękuję za uwagę. Zostawcie komentarz dotyczący dzisiejszego podcastu, a my tymczasem słyszymy się już za tydzień. Nasze podcasty znajdziecie na platformach Uniwersytet EPGF, YouTubie, Facebooku oraz na serwisach Spotify i SoundCloud. Zapiszcie się na naszego newslettera, żeby być na bieżąco z wszelkimi nowinkami. W razie pytań lub uwag piszcie na maila uniwersytet@pgf.com.pl. Zostawcie kciuka w górę, a my słyszymy się już za tydzień. Cześć!